Uwaga, uwaga, jak chcecie się spotkać ze mną i z Werką, to jest taka możliwość. Wystarczy, że kupicie bilet na nasz film Friz i Wersow Miłość w czasach online. Kupicie go na pierwszy weekend premierowy, czyli 3, 4 albo 5 października i wrzucicie TikToka. To może być wszystko, to może być naprawdę wszystko, to może być jakiś taniec naszej piosenki, jakiś trend, rysunek, cokolwiek, co nas chwyci za serce. My to zobaczymy. Dacie tam hashtag Friz i Wersow konkurs i wybierzemy 100 osób, które dostaną dwa podwójne zaproszenia, czyli tak naprawdę będzie tam nawet i 200 osób na spotkanie z nami, takie ekskluzywne, specjalne, gdzie będzie można pogadać, oczywiście zrobić fotę, ale przede wszystkim pogadać i się poznać. Więc słuchajcie, kochani, zapraszam do tego konkursu, kupujcie bilety na nasz film, na weekend premierowy i mam nadzieję, że się widzimy, będzie fajnie, hej! No i właśnie na tym spotkaniu też będziemy pokazywać tym osobom, które zostaną na nie zaproszone, tym wyjątkowym, też fragmenty, nieopublikowane fragmenty właśnie związane z tą piękną uroczystością, jaką jest nasz film i nasze wesele i ogólnie, no właśnie, nasz film. Więc koniecznie, koniecznie kupujcie te bilety teraz, póki są jeszcze dostępne na ten weekend premierowy, są w przedsprzedaży. No i widzimy się, mam nadzieję. Mam nadzieję, że Wam się uda wygrać konkursik. Pamiętajcie o hashtagu.
Kurde, słuchajcie, chcę wyjść wyrzucić śmieci, a tu tak, jeden szerszeń. Kurde, nie łapię ostrości, czekajcie. Nie łapię. No dobra, chcę wyrzucić śmieci, a mówię tak, jeden szerszeń, drugi szerszeń. Ja mam wrzucić śmieci. Boję się teraz.
Byłam dzisiaj na zakupach. Zapraszam na haul zakupowy. Oczywiście, że nie dla mnie, bo ja nie umiem sobie kupować żadnych ubrań. Więc tak, dla Marcelka. Proszę bardzo. Jest to taki komplecik jesienny. Pozdrawiam moją siostrę, która pewnie będzie oglądała haul. Mam nadzieję, że jej się będzie podobało. To dla Marcelka słodkie. To też dla Marcelka. Patrzcie, jakie jesieniarskie. Jest to haul zakupowy dla dzieci, jeszcze nie moich. I tutaj dla Leosia. Już nie było takich fajnych jesieniarskich rzeczy, więc został long sleeve, tak, dwa. Kupiłam mu też kurtkę. Nie wiem, czy moja siostra będzie zadowolona, ale trudno. I kurteczkę.